Zbliżamy się do powłoki jonowej. Aktywujmy osłony jonowe.
Nie mamy tu osłon jonowych. To nie film science fiction, śmiction.
Ale żeby dolecieć, musimy się przebić przez powłokę jonową.
Tak, no i?
No i jeśli wlecimy w powłokę jonową bez osłon, usmaży się cała pokładowa elektryka, system nawigacyjny padnie, a my utkniemy we wszechświecie!
Przyznaję, że nie miałem o tym pojęcia.
Ale można się jakoś przebić, tak?
Cóż, nie, nie uda się bez... Chwila, moment, Gwiezdna Draka!
Gwiezdna draka.
W części B odcinka dwieście szóstego bohaterowie musieli przebić się przez powłokę jonową bez osłon, więc wprowadzili statek w ruch obrotowy i w ten sposób stworzyli osłonę.
Nie wiem tylko, czy w realu to się uda.
Cóż, scenarzyści Gwiezdnej Draki z pewnością mają lepsze pojęcie o astrofizyce od ciebie, a nawet ode mnie, bo nie rozumiem, jakim cudem to by się mogło udać, ale... Uwaga!
Czekaj! Tak! Przebiliśmy się!
Udało się! Baljeet, wyprowadź nas z tego korkociągu!
Niestety to niemożliwe! W ogóle nie panuję nad sterami!
Da!
Zupełnie nie rozumiem, przecież w Gwiezdnej Drace poszło im to całkiem gładko!
Spoko! Są i dobre wieści! Planeta, o którą się rozbijemy, to Fiblaut! Czyli poniekąd dolecieliśmy do celu!
Atmosfera spowalnia obroty przemieszczatora, ale za to zaczął się palić.
I stery wciąż nie działają!
Tu jest przepięknie! I tak spokojnie.
Aaa!
Czy powinniśmy się martwić, że to coś wróci i spadnie na nas?
Nie! Wszedł na orbitę! Osiągnął drugą prędkość kosmiczną. Miał fart.
Nic nie widzę! Nic nie widzę, moje oczy nie działają tak...
Bo ma pan wiadro na głowie.
Chwilunia, dobra, zaraz, momencik, na, na, naprawiłem! Miałem po prostu wiadro na głowie.
Chodźmy sprawdzić uszkodzenia.
Ten statek kosmiczny już nigdzie nie poleci.
To jest przemieszcza... A co za różnica, teraz to i tak zwyczajna kupa złomu.
Nie wiem, czy w ogóle uda nam się wrócić do domu.
Na pewno coś wymyślimy, zresztą jak zwykle. Ale przede wszystkim musimy odnaleźć Fredkę i Vanessę.
A gdyby zacząć poszukiwania tam?
Chwila, moment. Czy ktoś jeszcze oprócz mnie, patrząc na tę kosmiczną fortecę, słyszy dziwny, złowrogi dźwięk? Ale tylko wtedy, gdy patrzę prosto na nią. Słyszę, kiedy na nią patrzę. Tak, to pewnie...
Tak!
O tak! Ja też!
Racja, taki dość niski dźwięk jakby Co?
Chciałbym zbadać naukową
Ale ja niczego nie słyszę. O czym
Słyszę ten dźwięk, ale tylko wtedy, gdy patrzę prosto na nią.
Nie widziałam czegoś takiego.
Za każdym razem, gdy na nią spojrzę. Obce planety są nam obce. To chyba całkiem logiczne.
Idziemy do czegoś, co wydaje dźwięk, który tylko wy słyszycie? Świetny pomysł.
Nie wyobrażam sobie, przez co Fretka teraz musi przechodzić. To pewnie najgorszy dzień jej życia.
To najlepszy dzień mojego życia.
Uszyta pięść to mój najlepszy strażnik, ale robi też najlepszy na całej planecie masaż stóp.
Wręcz doskonały ucisk, pani pięść.
O, niech mnie. Wybrańczyni ze mną rozmawia, niewiarygodne. Tak się cieszę, że za chwilę chyba eksploduję, poważnie nie wytrzymam i...
No cóż, bardzo się cieszę, że...
Fretka!
O rany, cały wyfretkował na mnie.
O, bez obaw, on odrośnie.
Dobra, chodźcie, nóżki uszytej pięści, idziemy.
Wow, to serio brzmi jak moje imię.
Fretkują w chwilach ekscytacji, zwłaszcza gdy dostają coś za darmo. Po urodzinach nie ma co zbierać.
Zapamiętać, nic nie rozdawać.